Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Tak jak obiecywałem na poprzednim filmie, otworzymy sobie na jednym odcinku dwa mega zestawy startowe. Sprawdzimy, czy karty limitowane różnią się albo nie. Tak więc mamy trzy karty limitowane w środku, cztery saszetki. No i tak jak zawsze jest album, jest książeczka. Odłożymy to sobie na boczek. No i drugi zestaw. Również cztery saszetki. Wszystko się zgadza. I trzy karty limitowane. Tak więc startujemy, moi drodzy, po jednej saszetce z każdej strony. Zobaczymy, jakie karty wpadną, który starter pack był lepszy, ten po lewej czy po prawej. No i już mamy pusty przebieg, same bazóweczki. W komentarzach pod filmem możecie napisać ogólnie, który starter pack, licząc również limitki, uważacie za lepszy. I popatrzcie, tutaj jest siedem kart. Pierwszy raz mi się to zdarzyło w tej kolekcji, żeby było więcej kart niż sześć gwarantowanych. I mamy Rising Star Sisto. Zobaczymy teraz sobie pierwszą kartę limitowaną z tej strony. Mamy Cavaniego. Był on w niemieckiej wersji, czyli tą kartę limitowaną już mamy. Jest to powtóreczka. No i teraz otworzyliśmy drugą saszetkę z tej strony i trafiliśmy Fansa Jean Moutinho i takie karty bazowe. Przechodzimy do prawej strony. Pierwsza karta limitowana to Hirving Lozano, czyli nowa karta. Nie miałem już jeszcze tej limitki. Jest to zawodnik z Meksyku, więc ładnie. Zobaczymy jeszcze teraz, co wpadnie.
I również siedem kart, czyli popatrzcie, druga saszetka z tej strony i kolejne siedem kart. Fans Kolarow. Po jednej karcie więcej w saszetce. Zobaczymy, czy tak będzie do końca. W tych dwóch również. Teraz sobie zobaczymy kolejną limitkę. I mamy nową limitkę. Ki Sung Yeng. Nie miałem jeszcze również tego zawodnika z Korei, więc ekstra sprawa. Tutaj jest pusty przebieg. Tak. No czyli jak na razie słabo, słabo z tej strony. Na plus tylko ta nowa limitka, która mi wpadła. Teraz kolejna limitka z prawej strony. I jest znowu nowa limitka. Gabriel Jesus z Brazylii. No pięknie na razie się układa. Trzy karty limitowane nowe w kolekcji. Tylko Cavani się powtórzył. No i sprawdzamy, czy znowu będzie więcej kart. Tak, znowu siedem kart. Czyli po prostu tutaj musiał być taki starter pack, że w każdej saszetce jest jedna karta więcej. Fans Favorite Draxler to karta specjalna tutaj. No i zobaczymy jeszcze ostatnią limitkę teraz po lewej stronie. I jest znowu nowa limitka do kolekcji. Manuel Neuer, reprezentant Niemiec. Pięknie. Zobaczymy jeszcze teraz, co wpadnie w ostatniej saszetce, bo jak na razie saszetkowe karteczki są słabiutkie, słabiutkie. No ale teraz jest dużo lepiej. Game Changer Salah. Ten, który najczęściej wpada, przynajmniej u mnie. No i lecimy. Robert Lewandowski! Pięknie! Też nie miałem tej karty. Czyli no ekstra sprawa, moi drodzy. Jedna karta tylko się powtórzyła i pięć nowych limitek do kolekcji. Jeszcze zobaczymy, co tutaj będzie. Tym razem pusty przebieg, ale ponownie siedem kart w saszetce. Ocencie waszym zdaniem, który starter pack był lepszy. Ten po lewej stronie, czy ten po prawej. Dla mnie osobiście ten po prawej wygrywa ze względu również na trzy nowe limitki. Tutaj mam tylko dwie w kolekcji. No i jedną kartę specjalną więcej niż tutaj i jedna karta w saszetce więcej. Tak więc, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.